Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Dominikana Oczami Polki. Z reguły pokazuję Wam apartamenty. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać coś innego, ponieważ bardzo dużo osób pyta Was się o tereny, o tereny przy plaży, o, tele, o tereny rolne, więc dzisiaj konno tutaj, mojego konika zaraz Wam pokażę. Jedziemy na wycieczkę, więc zapraszam serdecznie, jedziemy. Vamos! Tutaj mamy wsie dominikańskie, typowe. Trochę wycieczka nam uciekła. Mój konik się nie chce mnie słuchać, ale zaraz dogonię resztę. Jedziemy, jedziemy. Ja. Tutaj jesteśmy na typowo terenach rolnych. Także takie działki tutaj też są na sprzedaż w granicach gdzieś trzy i pół dolara za metr kwadratowy. O, już jest dobrze, słuchajcie, miałam chwilowy problem techniczny z kamerą. Najpierw z koniem, teraz z kamerą, ale już jestem. A i chcę Wam właśnie pokazać te przepiękne tereny, na których jestem. Tak jak mówię, tego typu tereny można dostać już za trzy i pół dolara za metr kwadratowy. A do najpiękniejszego miejsca dojedziemy i na pewno Wam to pokażę, bo tutaj jest widok na ocean. No i jedziemy dalej. Dawaj. Tu pan nam otwiera bramę. Dawaj, dawaj, dawaj. Tutaj będziemy mieli małą przeprawę przez rzeczkę. Piękne tereny. Zobaczcie tylko na te krowy.
Naprawdę przeprawa i przez jeziora, i przez rzeczki, przez góry. Niesamowite. Patrzcie tylko na ten widok.
Se me cayó la mochila.
Rozumiem, że to ten cały teren.
Dzień dobry.
The, the entry, the properties is I say you in the river, Andrea.
Cześć, malutka. Mm.
That is the Andrea.
Mhm.
Hello. So, wszystko się schować.
La yuca, la yuca está Te voy a comer, yo no he comido hoy tengo hambre.
Ah, coño.
I tak wygląda wieś dominikańska. Uprawy kokosów, kakao, imbiru, kurkumy,
Carlos, allá abajo hay río, pero lo podemos ver. No le llegamos.
aujam.
Monte.
Bardzo, bardzo dużo tutaj warzyw i przypraw rośnie.
Yes. He knows he needs
Oraz juka.
Eh, sin querer lo vende y tengo que sacarlo.
Nie wiem, bo my na koniach jesteśmy.
Que del cuero sale la correa.
in your heart.
Yes, yes, yes. Ah. No, no. My już zjeżdżamy z tej pięknej góry. Mój konik jest troszeczkę bojaźliwy i nie bardzo chce z tej góry schodzić. Ale widok to jest piękny. No, już, idziemy. You can do it. O, a tutaj sobie pan wraca z własnej uprawy. <laughs> Z platano. I tak właśnie tutaj na wsiach przebiega życie. O, i tutaj takie mamy rodzaje transportu. Czteronożne. Hola, buenas. Na takich wsiach mają też takie colmada, a, czyli lokalne sklepiki, gdzie leci bachata, można kupić piwko. I teraz jedziemy na działki z prywatną plażą. Ok, dzisiaj mamy dość intensywny dzień. Najpierw byliśmy na koniach, a na takich terenach rolnych, gdzie działki kosztują w granicach trzech i pół dolara za metr kwadratowy. A teraz już jesteśmy na terenie z plażą prywatną, z dostępem do plaży prywatnej. Obecnie znajdujemy się w La Vacama, to jest Punta Cana, Macao, które jest dość znane. Później mamy Uvero Alto i później jest właśnie ta La Vacama, na której jesteśmy. Teraz obecnie znajdujemy się na terenie, który ma dwadzieścia pięć tysięcy metrów kwadratowych. Ceny tego typu działek to jest sto trzydzieści pięć dolarów za metr kwadratowy. No i tylko spójrzcie na to.
Coś przepięknego. Więc jeżeli szukacie także działek inwestycyjnych, to nie tylko oferujemy nieruchomości typu apartamenty czy domy, ale także tereny, czy rolne, czy na plażach, czy w bardziej takiej zagospodarowanej przestrzeni, czy w mniej zagospodarowanej przestrzeni z mocną przyszłością. Także właściwie w ofercie mamy wszystko. Zobaczcie tylko na to, jakie to są przepiękne tereny. Tutaj mamy krówki z krowami. Nie żartuję, akurat krowy nie są w cenie. Jezu, jakie piękne cielaczki. Bakita. Ok, właśnie znajdujemy się na klubie plażowym, właśnie przy tej działce, której pokazywałam, i zaraz pokażę Wam mniejszą działkę o wielkości siedmiu tysięcy metrów, taką bardziej dostępną, jeżeli ktoś chce mieć na przykład prywatną willę albo jakiś mały apartamentowiec. Tutaj na tej plaży też bardzo popularne są te glampingi. Ludzie bardzo często z tego korzystają, przyjeżdżają sobie tutaj na romantyczny wieczór, zostają i tutaj mamy kurtynki, ale sobie można je otworzyć i mieć przepiękny widok na ocean. Teraz już dojechaliśmy na taką mniejszą działkę, bardziej przystępną. Ta działka ma siedem tysięcy metrów, też z własną plażą, a właśnie przy tym klubie plażowym, w którym przed chwileczką byliśmy. I tutaj ceny takiej działki to jest sto sześćdziesiąt dolarów za metr kwadratowy. To jak widać obszar turystyczny, te tereny właśnie za Punta Caną, bo Punta Cana już jest cała zajęta. Wszystko przenosi się, całe zaplecze hotelowe, wszystkie atrakcje turystyczne właśnie za Punta Canę, czyli Macao, później mamy Uvero Alto, La Vacama i aż do Miches.
Ok, teraz jesteśmy na terenie także siedem tysięcy metrów kwadratowych, ale już tutaj bardziej zabudowany. Mamy tutaj kilka willi już postawionych. Ten teren także ma dostęp do plaży prywatnej, co Wam zaraz pokażę. I tutaj ceny takiej działki z prywatną plażą to jest dwieście dziesięć dolarów za metr kwadratowy. No i jak wszędzie widok jest przepiękny. No i po ekstremalnie długim dniu właśnie wracamy do domku. Jesteśmy zmęczeni, głodni. A także bardzo dziękuję, że dotrwaliście ze mną do końca. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, to proszę o subskrypcję i o lajki i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!